Moimi gośćmi po zakończonym spotkaniu trzeciej ligi Polonia Środa, GKS Dopiewo są trenerzy obydwu zespołów. Panowie, i poproszę o krótką ocenę tego spotkania przez Was. Pierwszego o zabranie głosu proszę trenera GKS-u Dopiewo, pana Marka Pawłowskiego.
No jestem zadowolony z dzisiejszego wyniku, z gry również jestem zadowolony. Mieliśmy sytuacje, których nie wykorzystaliśmy, mogliśmy wygrać wyżej, ale przeciwnik też miał swoje sytuacje, po których mógł nas pokarać i różnie to mogło się skończyć. Wydaje mi się, że mecz na dobrym poziomie piłkarskim. No, szkoda tych niewykorzystanych sytuacji, ale to ja już powtarzam któryś raz z kolei, że jakbyśmy wykorzystywali te wszystkie sytuacje, to pewnie część tych chłopców nie grałaby w trzeciej lidze, a znacznie, znacznie wyżej.
Widać, że po przyjściu do Dopiewa bardzo, bardzo fajnie pan ten zespół poukładał. Gracie bardzo fajną, szybką, widowiskową piłkę, stwarzacie wiele sytuacji. Zupełnie inny zespół niż za pana poprzednika.
Znaczy, nie obserwowałem zespołu Dopiewa wcześniej. Ja mam taki styl grania, lubię oglądać piłkę, która przynosi satysfakcję zarówno mi, jak i kibicom, jak i zawodnikom i w każdym zespole, który będę szkolił, będę preferował taką, a nie inną grę.
Jakie plany na kolejne spotkania?
No tutaj kulminacją był ten mecz z Piastem Kobylin, także powiedziałem chłopakom, że jeżeli my ten mecz wygramy, bo to jest mecz jakby nie było pod presją, tu był mecz derby, też mecz o dużej, dużej randze. Każdy mecz gramy o zwycięstwo. Chcemy zobaczyć, na którym miejscu skończymy na wiosnę, w tabeli wiosny taką sobie zrobiliśmy. Po tym meczu myślę, że już jesteśmy coraz bliżej utrzymania. Na tą chwilę wiem, że spada 6 drużyn. My mamy tą 9., 8. pozycję, nie wiem jak wyszło Inowrocław dzisiaj. Także no, będziemy grali na pewno w każdym meczu o zwycięstwo, no bo zwycięstwa cieszą.
Dziękuję bardzo. Panie Jacku, a jak pan ocenia to spotkanie?
No ja w przeciwieństwie do mojego kolegi jestem niezadowolony przede wszystkim z wyniku, no bo kolejny mecz, porażka, niestrzelona bramka. Mam pretensje do zespołu, szczególnie w pierwszej połowie o tą bramkę, bo chłopacy tam byli pewni, że niby jest aut, a gra się do gwizdka, odpuścili, poszła szybka kontra i straciliśmy bramkę. To jakby ustawiło troszeczkę to spotkanie. My musieliśmy szczelić, odkryliśmy się w końcówce już zdecydowanie, stąd te sytuacje dla gości. No, nie można wygrać meczu, jak się sytuacji nie wykorzystuje, a co prawda nie było za dużo, były tylko dwie, bo tam Krzysiu Błędkowski nie trafił z 10 metrów i w drugiej połowie miał Maciej Gędek, nie była to łatwa piłka, ale gdyby czysto trafił, prawdopodobnie też by była bramka. Także no, niezadowolony z wyniku i to jest najbardziej niepocieszające.
Oj.
W kolejnym meczu będziemy musieli sobie radzić bez Dawida Liska, który dostał w dzisiejszym spotkaniu czerwoną kartkę.
No niestety, to do tego już się przyzwyczailiśmy, że co mecz to musimy rotować, czy to linię obrony, czy inną formację. Taka jest piłka, jest czerwona kartka, pauza, no i coś będziemy musieli wymyśleć.
Czemu pan nie próbował wpuścić dzisiaj Adriana Błaszczaka?
Czy dzisiaj potrzebowałem bardziej zawodników ofensywnych. Adrian, uważam, w defensywie gra bardzo dobrze, w ofensywie jeszcze na tych boiskach trzecioligowych troszeczkę brakuje, także postawiłem na Dominika Muchę. No i dlatego taka moja decyzja.
Czeka was ciężki tydzień. Musicie szybko znaleźć receptę na to, jak strzelać bramki.
No rzeczywiście, powtarzam, czwarty mecz bez strzelenia bramki to jest bardzo niepokojące. No na pewno coś trzeba zrobić, gdzieś trzeba jakieś zmiany porotować, bo bez tego no, nic nie wychodzi.
Dziękuję wam panowie i życzę powodzenia w kolejnych meczach.